Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie dziesięć saszetek z naklejkami z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zobaczymy, jacy piłkarze nam dzisiaj tutaj wpadną. Czy będzie ktoś z naszej ulubionej trójki, czyli Messi, Ronaldo i Lewandowski. I zaczynamy. Pierwsza saszetka. Mamy autobus Realu. Autokar zawodników, którzy zdobyli Ligę Mistrzów w tym sezonie. Następnie mamy z Ajaxu Mazraoui i Lisandro Martinez. Tutaj jest Inter z tego co widzę, tak. Cały klub tutaj chyba i panowie, i panie piłkarki. Werec, czyli Liverpool, Cieszynka i Sergio Aguero z Manchesteru City. Czyli to było w pierwszej saszetce, nie było żadnego świeciaka. Lisandro Martinez z Ajaxu, Eduardo Salvio Boca, Giovanni dos Santos Klub America, z Ajaxu ponownie zawodnicy Van de Beek i Marin i koszulka Brazylii, Jersey, Brazil Jersey z mistrzostw w pięćdziesiątym roku. Tak się wtedy tam ubierali. Co będzie w trzeciej saszetce? I mamy tutaj dwóch zawodników Boca, Andrada i Izquierdos. Następnie mamy dwie piłki z Mistrzostw Świata w siedemdziesiątym czwartym w Niemczech i w Brazylii dwa tysiące czternastym. Następnie mamy tutaj mistrzostwa właśnie też w siedemdziesiątym czwartym roku w Niemczech. Line Up Marsylii i cieszynka Klub America Las Aguilas. Czyli pierwszy świeciak dzisiaj wpadł. Line Up z Marsylii. I kolejna saszetka jest tutaj Blaugranas, czyli Barcelona. Tutaj Messi to jest tak. Messi i cieszynka z innymi zawodnikami. I jest proporczyk Marsylii, drugi świeciak. Torgan Hazard z Borussii. Tu mamy Los Blancos, czyli Real, Cieszynka i Anthony Martial z Manchesteru United. I mamy piątą saszetkę.
I tutaj jest Real, Modric i Isco. Następnie Bianconeri, czyli Juventus z pucharem. Tu mamy autokar Marsylii. Dwie drużyny Flamengo i Monterrey na klubowych mistrzostwach. Drugie miejsce i trzecie miejsce. No i patrzcie, Robert Lewandowski wpada na złotej naklejce. Super. Może przesuniemy i damy go tutaj. O. Połowa za nami i lecimy z drugą połówką. Schalke, Schubert i Farman. Następnie Las Aguilas, czyli to chyba będzie Klub America. Z tego co kojarzę, proporczyk. I drugi zawodnik jest Cristiano Ronaldo. Czyli mamy i lewego, i Ronaldo. Jeszcze Messi brakuje. Leon Goretzka z Bayernu i tutaj jest Inter. Barella i Ashley Young. Juventus, Kulusevski i Cuadrado. Tu mamy autokar Boca. Coś dużo tych autobusów dzisiaj. Quincy Promes z Ajaxu. I tutaj są Mistrzostwa Świata trzydzieści osiem i Brazylia pięćdziesiąt. Dodatkowo mamy dwie reprezentacje, Portugalia i Włochy. Mamy zespół Brazylii, cieszynkę. Tutaj jakiś zawodnik z pucharem, Mohamed Al-Bacha z Danii. I pięknie mamy świecące logo Atletico. Z Manchesteru City dwóch zawodników, De Bruyne i Sterling. I kolejna złota naklejka z Ajaxu Line Up. Dwie saszetki nam zostały do końca. I mamy Varana jeszcze w koszulce Realu. Z Bayernu Süle i Boateng. Proporczyk Blaugrany, czyli Barcelona. Bouna Sarr Marsylia i Manuel Neuer Bayern. Ostatnia sztuka dzisiaj. I wpada nam Benito Raman z Schalke.
Z Manchesteru United mamy dwóch zawodników, Dalot i Williams. Z Atletico Lodi i Vrsaljko. Z Ajaxu Onana, Tagliafico i z Juventusu Giorgio Chiellini, który też już w tej koszulce nie wystąpi. Zakończył karierę w Juventusie. Ok, moi drodzy, patrząc tutaj na zestaw tych naklejek, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem świeciaków. No a z tych lepszych zawodników mamy Ronaldo i Roberta Lewandowskiego. Ok, to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!